Cześć! I dzisiaj Was zapraszam na mecz oczywiście Ligi Narodów. Reprezentacja Polski zmierzy się z reprezentacją Portugalii. Ten mecz będzie oczywiście na stadionie P G Narodowym w Warszawie. Mecz odbędzie się o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć. Oczywiście tutaj polskiego stadionu nie ma, a szkoda. Myślałem, że już w kolejnej wersji E A Sports F C będzie jakiś polski stadion, no ale nie ma. Zagramy sobie na Olympia, Olympia Stadium. No i transmisja z tego spotkania będzie na T V P Sport i T V P jeden. Więc przechodzimy do spotkania. Jeszcze tylko Wam powiem, e, na początku, że miałem jechać na ten mecz, ale ludzie rzucili się na, jak na świeże bułeczki. No i nie zdążyłem tych biletów kupić. No i jeszcze był problem z serwerami P Z P N-u, serwerem P Z P N-u i nie mogłem kupić tego biletu. A szkoda, bo bardzo chciałem pojechać właśnie z Christianixem Games i Sebastianixem i ze swoim oczywiście tatą. Ale może się uda na jakiś inny mecz reprezentacji Polski pojechać. Zobaczymy. No to bez przedłużania przechodzimy do spotkania.
Proszę Państwa, przed każdym, naprawdę każdym spotkaniem wszyscy kibice mają apetyt na porywające widowisko. Ale ja z ręką na sercu liczę, ba wierzę, że będzie nam to dane i że dzisiaj oglądać będziemy wielki mecz. Zaraz zaczynamy. Halo tu Berlin, łączymy się z Państwem ze Stadionu Olimpijskiego. Przekonamy się, czy obie ekipy mają jakieś asy w rękawie na dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy na mecz. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji. Jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Reprezentacja Polski kontra Portugalia.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Bruno Fernandes! Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
No nie, po co w ogóle strzelał z takiego kąta? Przecież mógł się domyślić, że trudno będzie w ten sposób zapunktować.
Piłkarza oceniamy po umiejętnościach, a tutaj ewidentnie zabrakło umiejętności podjęcia decyzji najlepszej dla drużyny.
Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Przede wszystkim pamiętajmy o jego niesamowitej sile. To jest prawdziwy atleta, który samą swoją sylwetką może wzbudzić niepewność u rywala. Jedno jest pewne, za nic nie chciałbym z nim walczyć o piłkę we własnym polu karnym.
Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Uwaga, znalazł się na linii strzału, blokuje. Blok znowu wie, gdzie się znaleźć. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Gra wstrzymana, był spalony. Vitinha. João Cancelo ma piłkę. Dobrze teraz przeszkodził. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Porę zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. Groźnie zapowiada się ta akcja. Urywa się kryciu. A i byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
Szkoda, bo to było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gola. Cóż, może następnym razem.
I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Nie udało się utrzymać piłki. Bez trudu radzi sobie z rywalem, ale teraz obrońca naprawia swój błąd. Udana próba odzyskania piłki.
Niedobre zagranie Bednarka. Oddaje piłkę. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Jest komu podać. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Uwolnił się spod krycia. Okazja! Wspaniale rozwijał się ten kontratak, ale finalizacja akcji pozostawia dużo, dużo do życzenia.
Widzieliśmy tu niemal wszystko, co składa się na szybką ripostę. Następna taka kontra raczej skończy się bramką.
No i brawo! To, co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Bruno Fernandes.
Kibice ewidentnie wzburzeni decyzją arbitra, ale o tym, czy należy się rzut karny, decyduje sędzia, a nie trybuny. Trzeba grać dalej.
Pewnie obroniony ten strzał.
Takie uderzenie główką to bułka z masłem dla klasowego bramkarza.
Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Bruno Fernandes. Ewidentnie celowy atak. Może trafić za to do protokołu meczowego. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Za wysoko, za mocno. Prezent dla drużyny przeciwnej. Koniec pierwszej połowy na Olympia Stadion. Zawodnicy będą mieli teraz kwadrans odpoczynku. Cristiano Ronaldo gra dzisiaj słabo. Gdzie jest ten dawny Ronaldo?
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy zero do zera. Reprezentacja Polski na razie remisuje u siebie z Portugalią. Na razie bez bramek. No ale zobaczymy, jaka będzie druga połowa meczu. No ciężki, ciężki e, bój toczą nasi reprezentanci z Portugalią. No, Portugalia to w końcu mistrz Europy też. No będzie naprawdę ciężko reprezentacji Polski. No dobra, zrobimy sobie zmianę. Wrzucimy sobie Modera za Urbańskiego. Nie będziemy go ryzykować. Bereszyński wejdzie sobie za Kiwiora. No i wrzucimy sobie Adama Buksę albo Piątka wrzucimy za Świderskiego.
I Frankowski wejdzie sobie za Kamińskiego. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
I grają dalej, a wynik to jak na razie zero do zera. Polacy przy piłce. Zalewski. Vitinha. Przejęcie piłki, koniec akcji. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Oj, proszę, udana interwencja przy dośrodkowaniu. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Do Zielińskiego ta centra. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Wślizg! Sędzia wahał się, ale nie dyktuje jedenastki. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Krzysztof Piątek. Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Nuno Mendes. Piłka do Nuno Mendesa. Gra teraz indywidualnie Rafael Leão. Obronił to. Piotr Zieliński. Teraz pora strzelać. Jest Robert Lewandowski! Otwiera wynik spotkania. On jest po prostu niezawodny.
Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
Mamy wznowienie po bramce. Portugalczycy ze stratą jednego gola. Nuno Mendes. Lewandowski. Polska konstruuje teraz akcję. Centra teraz na Piątka. Wybicie i po groźnej akcji. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Bruno Fernandes. Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Zieliński. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. João Cancelo. Vitinha. I Bernardo Silva. Bernardo Silva. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Strzał! Bruno Fernandes! I strzał zablokowany przez Jana Bednarka. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Piłka poza boiskiem. Będzie wznowienie od bramki. Zieliński. Gwizdek. Rzut wolny dla Polski.
Wechsel bei Portugal.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole.
Gonçalo Inácio. Neu in der Partie, die Nummer acht, Antonio Silva.
Do końca meczu zostały minuty. Polska nadal... Uwaga, będzie szansa bramkowa! João Palhinha. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Może zabić ten mecz! Nie ma gola! Mógł teraz podwyższyć prowadzenie, ale chyba myślami już był w szatni.
Tak, oby to rozkojarzenie się na nich nie zemściło.
Neu im Spiel, die Nummer einundzwanzig, Diogo Jota.
Lewandowski ma teraz piłkę. I znowu Robert Lewandowski. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Prosta strata, no i niestety po kontrze.
Zbliżają się do pola karnego drużyny przeciwnej. I mamy zakończenie dzisiejszego spotkania. Polska zwycięska.
To było ważne zwycięstwo, bo wywalczone w pocie czoła na pewno nie przyszło łatwo. Na czymś takim można budować morale zespołu.
Robert Lewandowski zaliczył kolejny doskonały mecz, do jakich nas zresztą przyzwyczaił. W świetnej formie jest Polak.
Tomku to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.
No i koniec meczu. Polska pokonuje Portugalię jeden do zera. Ale to był mecz, no po prostu tutaj Polacy, tak jak komentator powiedział, w pocie czoła wywalczyli to zwycięstwo. Męczarnia była niesamowita, no ale dali radę, pokonują Portugalię jeden do zera. W ten sposób zapewniają sobie kolejne trzy punkty do oczywiście swojej grupy. Ale zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości, czy Polska pokona Portugalię. No fajnie by było. Się zrewanżowali za te karne w dwa tysiące szesnastym roku, co Kuba Błaszczykowski no strzeliłby, tylko mówię, Rui Patricio wyskoczył za wcześniej z tej linii bramkowej, no i obronił, ale moim zdaniem powinien być karny powtórzony i nie tylko to jest moje zdanie, ale też kibiców reprezentacji Polski. Mimo tego nie został powtórzony, no i Polska przegrała. A tak to może by, może awansowałaby do półfinału, a tak to cóż, tak się stało, jak się stało. No i mam nadzieję, że będzie rewanż i Polska pokona Portugalię w Lidze Narodów. Jak się Wam podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games. Trzymajcie się i do usłyszenia.